W tym filmie jako Chińska Republika Ludowa, chociaż to chyba nie była Chińska Republika Ludowa, tylko Chiny, to jest chyba błąd w tym scenariuszu, postaram się zjednoczyć całe Chiny. Więc podbiję po prostu Tybet, Xinjiang, Xibei San Ma, Yunnan, Guangxi, Chińską Republikę Ludową tą komunistyczną, Shaanxi, Mengjiang, Mandżuko i może ewentualnie Mongolię. Więc dobra, mogę dobre, fajne podatki ustawić, to mi się bardzo podoba, bo tutaj od razu jest faszyzm w tym państwie, więc jest git. I dużo dam w utrzymanie wojska i wpływy z podatków i przyrost ekonomiczny. No i zacznę skipować tury. Do momentu, aż nie będę miał inflacji. Coś mnie każą asymilować, ale to dlatego, że jakaś choroba przyszła, to jeszcze jest git. To jeszcze nie ma tragedii. O, mam chyba z Xinjiangiem albo Mandżuko dobre relacje, tam się na chwilę pokazało. A ty nie zapomnij dać łapki w górę, suba, wbić na mój serwer Discord, wbić na kanał Asewek Plus, wbić na mojego TikToka, do wszystkiego jest link w opisie oraz zajrzeć opcję wspierający. Coś jeszcze tam było? Chyba Shaanxi? No dobra. Ale nie muszę mieć z tymi państwami dobrych relacji, bo i tak je zaraz podbiję. Już widzę, że inflacja jest całkiem potężna, zaraz się powinna ikonka pojawić, że jest inflacja, już się pojawiła. Przychód też jest już poniżej 1000. I ja zacznę już rekrutować wojsko. Wyrekrutuję wojsko za całe swoje pieniądze i będę miał wywalone w długi. Wydaje mi się, że to jest najlepsza opcja. Asymilacja nie powinna mi jakoś bardzo z kraju zniszczyć. W sensie asymilacja, że brak asymilacji. Okej, 100 tysięcy wojska. Większość wojska jest przy morzu i całe swoje wojsko zgrupuję w Nanjing. Nanjingu. No dobra. I najpierw bym sobie ogarnął południe, a potem bym dopiero leciał na północ. Więc najpierw Guangxi. No. Też mi podczas tych wojen trochę wojska zginie, więc z czasem te długi też powinny zniknąć. Oj, tu coś na mnie płynie jeszcze widzę. Gdzieś tu jest blisko port? No niezbyt. Dobra, to zacznę sobie jakoś tu wojsko po prostu na morzu ustawiać. A tu jest port, dobra. To wyślę tak wojsko i tutaj. I dobra, niech oni coś się tu próbują desantować. Nie, ty tam nie płyń, stary. Ty tutaj stój. I tu jeszcze są ostatnie dwie prowincje, no i mam 100%, świetnie. Czy oni tutaj mieli port? Mieli, to dobra. To to wojsko jest uratowane i mogę je dalej wysyłać na wojnę. Dobra, to wojsko nie jest idealnie zorganizowane, ale ważne, że jest. Mam nadzieję, że oni się nie wybronią w miejscu, gdzie atakuje tylko 2000 wojska. A jak się wybronią, to będzie słabo. Dobra, to teraz zaatakuję Chińską Republikę Ludową. Będę te państwa tak atakował, żeby te granice były jak najkrótsze. Żeby nie mieć problemów z jakimś państwem i żeby mi wojska starczyło. Którego jednak sobie bardzo dużo zrobiłem. Ale w Chinach to ogólnie dużo ludzi jest. Jeśli teraz też zaraz będą rebelie, to naprawdę może mnie tutaj zniszczyć. Dobra, to teraz bym zaatakował Xibei San Ma. Tu będzie jedna kratka bez wojska. Chyba żebym tutaj po prostu coś tak małego wysłał.
No dobra. W ogóle teraz sobie przypomniałem, że Mongolia historycznie w tym momencie... Oj, tu nie udała się ofensywa. Mongolia w tym momencie historycznie była wasalem Związku Radzieckiego, ale nie jest. Tak samo jak Republika, tak samo jak Tuwimia? Ciekawe. Bardzo ciekawe. No ale dobra, ja nic z tym nie zrobię. Chociaż zawsze można zedytować scenariusz, ale ja kiedyś miałem taki ulepszony scenariusz, ale tylko do nowoczesnego świata, ale go już usunąłem, co też być może niektórzy zobaczyli. I teraz gram na zwykłych scenariuszach po prostu. Okej, tu już mieli bardzo mało wojska, ostatnia prowincja, no i jest. No i świetnie. Teraz wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie dla mnie podbicie Tybetu. Więc chwila, ja sobie zgrupuję to wojsko, które jest już naprawdę małe swoją drogą. I wyślę je na Tybet. Dobra, więc ten Tybet wezmę. I mogę w sumie tak dodatkowo sobie podbić Nepal i Bhutan. No i w sumie to zrobię, bo na tym tylko i wyłącznie zyskam. Chyba że tam będą rebelie w przyszłości, to stracę, ale zawsze to coś. Stracę też trochę wojska, ale za to zyskam tereny. I jeszcze Bhutan. To powinno się w jednej turze wyjaśnić wszystko świetnie. I mam już poniżej 60 tysięcy wojska, co jest słabe po prostu. No ale dobra. Teraz bym zaatakował Xinjiang. Mam już ponad milion długu, więc to jest naprawdę dużo. I to może mnie w pewnym momencie po prostu zabić, całe moje wyzwania. Ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. Też wyjście z tych długów pewnie będzie bardzo trudne, ale chyba raczej niezbyt niemożliwe. Po prostu będę długo tury skipował i miał nadzieję, że żadnej dziwnej wojny nie dostanę. Dobra. Teraz sobie to całe swoje wojsko zgrupuję. I dalej mam powyżej 50 tysięcy wojska, co jest, nie wiem, miłym zaskoczeniem po prostu. I teraz bym zaatakował Shaanxi, myślę. Z Shaanxi mam już naprawdę długą i nieprzyjemną granicę. A jeszcze jakbym podbił Mongolię, to by już w ogóle była tragedia. Więc dlatego tej Mongolii teraz nie podbijam. Ty, ta wojna się wyjaśni chyba w jednej turze. Nie, jednak nie. Jednak się wybronili. To całkiem potężnie się wybronili. No i dużo wojska też pewnie w tej wojnie straciłem. No ale dobra, kolejne tereny dla nas. I ja dalej mam jeszcze kasę na minusie, w sensie tracę pieniądze z tury na turę. I mam już poniżej 40 tysięcy, poniżej 50 tysięcy wojska. No dobra, czy to mi na pewno wystarczy? Chciałbym tą jeszcze Mongolię podbić, żeby zawsze zdobyć jakieś tereny. Zawsze to coś. Na jakąś prowincję chyba nie wysłałem wojska, no. To tutaj ją wyślę jeszcze ostatni taki całkiem potężny stak wojska i mam nadzieję, że to się uda. Na Mongolii jakichś niesamowitych terenów nie ma, więc oni raczej nic tutaj potężnego nie wyrekrutują. Powinno się udać. Co? Oni się wybronili w tej prowincji? Jestem pewien, że ja ją atakowałem, czy ja nie zaatakowałem po prostu. Nie wiem, tak nie zwróciłem na to uwagi, bo już po prostu wysłałem wojsko, już chciałem klikać, żeby wysyłać ofertę pokoju, a tutaj jeszcze się okazuje, że czegoś nie mam. Też nie mam zbytnio wojska, ale na Tuwimie powinno mi wystarczyć. Oby. Chociaż może się w stolicy wybronią. Chociaż nie no, chyba całe swoje wojsko wypalili.
Ale też dużo wojska straciłem. No dobra. Ile mam wojska? 32 tysiące. A dalej tracę pieniądze, więc zaatakuję teraz Mengjiang. O, widzę, że też tutaj Związek Radziecki ma wojnę z Japonią. O, tu mam jeszcze jakieś wojsko. No dobra, to je tutaj wyślę i pora ten cały Mengjiang, chyba tak to powinienem przeczytać, pora go zniszczyć po prostu. No i dobra, i czy mi to wojsko w ogóle jeszcze wystarczy na Mandżuko? Jakoś to postaram się rozciągnąć wszystko, tak żeby wszędzie było chociaż po 5000 wojska. Dobra, tu jest tylko 4,5 tysiąca, chociaż mogę to tak o zrobić. No i tutaj nie ma 4000 wojska. Ile tutaj? Tak z ciekawości mam do obstawienia raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kratek. Mam 37 tysięcy armii. Co się stało? Aha, już zacząłem skipować tury. Na każdą kratkę powinno przypaść 5295 wojska. No dobra, więc coś tutaj po prostu niezbyt ustawiłem, ale do takich szczegółów to się nie ma co przyczepiać. Skipnąłem turę przez przypadek. A to może być naprawdę trudna wojna, biorąc pod uwagę to, że mam tak mało wojska. Oj, tu jest jeszcze nawet pusta kratka. Jeszcze gdzieś tam mi się przebili przez kratkę, gdzie miałem wojsko. 8000 wojska mają, co jest dużo za dużo. Trzeba im to wojsko zniszczyć po prostu i mam nadzieję, że to się uda i że już nic więcej potężnego takiego nie będą mieli. I też tam widziałem, że chyba coś rozwiązali. Tutaj jeszcze wysłali chyba 2000 wojska, więc tam też coś wyślę. Tu będzie jeszcze jakaś bitwa. I tu o stolicę. Okej, te bitwy, gdzie oni mi się tutaj przedarli, zostały wygrane. Tutaj jest taka ostatnia kratka. Zrobię coś takiego, żeby na pewno mi nie uciekli. Minimalnie się zreorganizuję, zacznę coś atakować i chyba się uda. No i świetnie, Chińska Republika Ludowa została zjednoczona. O i tylko widzę, że tu są jakieś prowincje japońskie, ja ich raczej nie zdobędę. Można by rzec, że Mongolię i Tuwimię i Nepal i Bhutan przejąłem za te dwie prowincje. Tak sobie będę tłumaczył, już sobie to wyzwanie zaliczę, ale jako iż Japonia jest tutaj w stanie wojny, to postaram się to wykorzystać i może jeszcze uda mi się to przyjąć i będę w 100% usatysfakcjonowany z tego wyzwania. Jeśli mi się to nie uda, to i tak będę usatysfakcjonowany. Mam nadzieję, że jak im to zdobędę, to od razu się też zgodzą na pokój. Udało mi się to przyjąć, ale też tu jest Tajwan? No Tajwan może jeszcze uda mi się przejąć, ale to już nie zapewniam. Ale się udało i teraz czy uda mi się wziąć z nimi pokój? Ale nie, bo ja muszę jeszcze sobie trochę Warscora nafarmić na nich. Ale Związek Radziecki ma tutaj z nimi jeszcze wojnę, więc może mi coś tam pomogą. No w sensie na pewno pomogą. Mamy wspólnego wroga. To im się tutaj zdesantuję. Chociaż lepiej by było, jakbym się im na te wyspy zdesantował. Tu mają port, więc mogę. Wyspa Jeju, niech będzie, że też. Teraz im na ląd się zdesantuję. I płynie mi 44 tysiące wojska. Mam nadzieję, że to nie na mnie. Ale dalej nie mam Warscora, halo. To płynie na mnie. Jeszcze tutaj już nie mam szans, żeby jakkolwiek tego Warscora nafarmić. Jest! Mam! Mam wystarczająco. 38. I teraz się muszą po prostu zgodzić. Te wyspy, one są japońskie, ale mogę je wziąć. Jeszcze to. Nie zgodzili się. To chyba koniec. No to część Tajwanu? Nie ma szans. A te dwie prowincje chociaż? Też nie. Dobra, tutaj już nie ma szans po prostu. Ja mam jeszcze 1,5 miliona długu.